Cześć, witam Was tym razem na stojąco, tak bardziej uroczyście, bo jest ku temu bardzo dobry powód, a mianowicie pierwszy odcinek serii nożowej, w którym będę recenzował noże nadesłane przez samego twórcę, przez samego makera w odpowiedzi na moją propozycję, którą znajdziecie również w opisie tego filmu. Postanowił do mnie napisać jeden z twórców. Za chwilę podam jego nazwisko oraz nazwę, ale jeszcze chwileczkę. I postanowił mi zaufać i przesłać mi dwie swoje prace. Nie jedną, a dwie. Są to dwa duże i ciężkie noże do lasu. Nazwa tego producenta, tego rzemieślnika to Wild Hedgehoge Knives, czyli dzikie jeże, <laughs> tak? Tłumacząc na polski. Nie wiem, czy są jeże oswojone, nie, nie dzikie, hodowlane, ale tu bardziej ta dzikość podkreśla profil tego twórcy, mianowicie, że tworzy noże do lasu, nie do gablotki, ale do lasu, do ciężkiej pracy i dlatego też te noże są duże, ciężkie i robotne, o czym się za chwilę przekonamy. Będziemy teraz mówić o twórcy, który nazywa się Paweł Kopański i tworzy noże od kilku lat. Nie sprecyzował dokładnie od ilu. Wszelkie namiary znajdziecie w opisie filmu. Paweł wysłał mi dwa noże, które są reprezentatywne dla jego twórczości. Pierwszy to jest dzik. Tak się prezentuje. Za chwilę Wam pokażę oba noże z bliska, z detalami. Natomiast chcę Wam pokazać, że jest to kawał narzędzia, a to jest ten mniejszy. I to jest właśnie dzik i powiem Wam, no, odczucie, odczucie wstrzymania takiego narzędzia jest naprawdę wyśmienite. Zaraz Wam opowiem, z czego jest zrobiony i dlaczego mi się strasznie podoba. A ten większy nazywa się Maniek. Bardzo fajna nazwa. <laughs> Od razu go polubiłem. I również jest to kawał nożydła, jeszcze większy od tamtego, jeszcze cięższy i również świetnie wykonany. Przejdźmy może jeszcze do samego twórcy. Pozwolicie, że będę się wspierał telefonem, bo mam tutaj ankietę wypełnioną. Twórca był dosyć oszczędny w słowach, więc ja również no, nic nie wymyślę, muszę oszczędnie go opisać, ale trzymajmy się faktów. Więc jak powiedziałem, do tej pory, bo jest takie pytanie, czy znakujesz swoje noże jakimś logo? I Paweł odpowiedział, że do tej pory nie znakował, ale dostałem pier- pierwszą partię noży, które mają właśnie jego logo, więc myślę, że to oznacza jedno, że twórca postanowił na poważnie się tym zająć. Skoro postanowił zainwestować w znakowarkę, postanowił stworzyć to swoje logo, no to znaczy, że chce być rozpoznawalny na rynku, już nie, nie tworzyć jakichś no-name'ów. Ja to popieram, bo jeżeli chcemy coś osiągnąć na rynku, no to trzeba mieć swoją markę. No nie da się, nie da się inaczej w tym zalewie twórców, w tym zalewie produktów, gdzie naprawdę jest tego mnóstwo. I to jest niesamowicie bogaty rynek z czego nie każdy zdaje sobie sprawę. Od jak dawna zajmujesz się wytwarzaniem noży? Od kilku lat, nie wiadomo od ilu. Co skłoniło Cię do zainteresowania się tym rzemiosłem? I to taka kontrowersyjna odpowiedź trochę, bo nie podobało mi się to, co wtedy było dostępne na rynku. A ponieważ jestem leworęczny, to dużo opcji odpadało, więc rozumiem, że tu chodziło o stworzenie najpierw czegoś dla siebie pod obsługę lewą ręką. Zastanawiam się w sumie, czym różni się nóż leworęczny od praworęcznego, bo okej, pochwa czy kajdeks, czy, czy pochwa skórzana, czy kajdeks, jasne, można ją dostosować do zawieszenia po lewej lub po prawej stronie, do wyciągania lewą lub, lub prawą ręką, ale sam nóż, czy się czymś różni? Szczerze nie mam pojęcia. Paweł nie odpowiedział, jakie do tej pory są jego największe osiągnięcia. No dobra, zobaczymy. Może, może dopiero te największe osiągnięcia są przed nim. W jakich typach noży się specjalizujesz? Noże do lasu, tak jak powiedziałem od, na początku. Z jakich materiałów najchętniej korzystasz? Mamy tak, stal pięćdziesiąt H F, N C V jeden, czyli taka klasyka polskiego knife, knife makingu, Vanadis cztery E, czyli coś z wyższej półki, oraz Elmax, też z wyższej półki. Trochę D dwa, nie wiem co to znaczy trochę, ale rozumiem, że jak jest, to korzysta. Rękojeści z G dziesięć, z mikarty, z drewna stabilizowanego, pochwy z kajdeksu i ze skóry. Ja mam dzisiaj noże z pochwami ze skóry, o których też coś Wam opowiem, bo są naprawdę świetnej jakości, oraz z, z rękojeściami drewnianymi. Powiedzmy, że drewnianymi. <laughs> Czy wykonujesz sam cały proces technologiczny z hartowaniem włącznie i wytwarzaniem pochew? Tak, robię wszystko sam. Hartowanie nie zawsze wykonuję sam. Rozumiem, że przy, przy przypadku niektórych stali Paweł zleca hartowanie innym rzemieślnikom. Jakie masz plany na przyszłość? Planuję wykonanie partii ostrzy dużego noża terenowego. Trochę tajemniczo, czy to będzie któryś z tych modeli, czy jakiś nowy, ale nadal trzymamy się tej koncepcji, że to są noże do lasu terenowe. No i podaj adres, gdzie można kupić, zamówić Twoje wyroby. Tak jak powiedziałem, namiary będą w opisie filmu. I to tyle, co wiem o twórcy. Przejdźmy teraz w takim razie do samych noży. Okej, oto nasi bohaterowie, Maniek i Dzik. Od którego by tu zacząć? Ym, zaczynamy od Dzika. Dziku, dziku! Patrzcie na to. Przepiękny nóż, klasyczny, klasyczny buszek do lasu.
I jest też logo. Duże, duże jest to logo. Nie ma się czego wstydzić, więc jest duże logo. Zastanawiam się, czy, czy też nie warto by pod samym tym logo umieścić jednak nazwę pełną. W ten sposób nazwa by się utrwaliła. A od razu Wam powiem, że Paweł się przyznał do pewnej niedoróbki w tym nożu. Dam Wam pięć sekund na, zgadnie, na zgadnięcie, co jest nie tak. Raz, dwa, jeszcze trzy, cztery, pięć. Ok. Dzik powinien być ryjem do przodu. <laughs> Taka jest ponoć zasada wśród nożorobów. No tu e, doszło do niedopatrzenia i dzik jest zwrócony dupą do czubka noża, co jest niezgodne ze sztuką, więc mamy taki nóż, który pewnie będzie jedyny w swoim rodzaju i w przyszłości już się taka wpadka nie powtórzy, więc jest to gratka dla kolekcjonera ewentualnie. Ja od razu mówię, że zwracam te noże, więc no nie zostanie u mnie. Trochę szkoda, ale też powiem, co mi się w tym nożu podoba, a co nie. Otóż, dziku. Dziku, jesteś bardzo, bardzo wygodny. Świetnie leżysz w dłoni. Zobaczcie, rękojeść jest wykonana z drewna żelaznego oraz z włókna węglowego. Albo z G dziesięć. W sumie nie jestem pewny teraz. G dziesięć napisał, dobra. Więc jest to G dziesięć, które wygląda troszkę jak włókno węglowe, bo ma taki podobny wzorek. Pin, pin jest węglowy, przelotka również, no i, no i taki ozdobny, ozdobny pin z dzikiem. Od razu powiem, co mi się nie podoba. Szczerze mówiąc, ja za, takimi, za takim rozwiązaniem nie przepadam. Ja nie lubię tych ozdobnych pinów. Tak samo te węglowe nie, za, nie do końca mi się podobają, bo mimo że one, rozumiem ideę, że one mają się wtapiać w ten ciemny kolor rękojeści, natomiast i tak zawsze je widać. Niezależnie od tego, jak się to obrobi, zawsze to widać i to wygląda tak jak taka zaślepka. Więc ja wolę jednak, żeby tu była porządna, mosiężna pin, zaklepany, wyrównany i to wygląda moim zdaniem lepiej. Tak samo nie lubię tych zwierzątek czy tam jakichś innych mozaik na rękojeści. Ja lubię prostotę. Prostotę, szczerość, bez wygłupów. To nie, absolutnie nie umniejsza genialności tego noża, bo on jest naprawdę rewelacyjny. Powiem Wam dlaczego. Po pierwsze stal, tu jest vanadis, a po drugie szlif, to jest konweks. To jest bardzo rzadko spotykany szlif u knifemakerów, u takich twórców, rzemieślników, którzy samodzielnie wykonują swoje ostrza.
Ponieważ ten szlif jest trudny do wykonania, po prostu. Dlatego zazwyczaj mamy do czynienia ze szlifem płaskim albo ze szlifem skandynawskim, bo to są szlify, które się łatwo kładzie. Mniej jest trudno o, o, o jakąś pomyłkę, o zepsucie. Tak? Nóż jest dosyć gruby, ma też przekładki z G dziesięć, które fajnie się tutaj naprawdę dobrze są dobrane, kolorystycznie i świetnie wykonane. Generalnie sama obróbka jest na najwyższym poziomie. No ten nóż w rękach jest jak nóż naprawdę premium. Nie wiem, czemu mówię naprawdę, no może to po prostu jest nóż premium. Pomijając to oczywiście takie niedoróbki wynikające z tego, że to jest no, pierwsze podejście, tak? Jest to jakiś początek nowego rozdziału dla twórcy, więc można mu to wybaczyć, bo myślę, że, że błędów takich już nie popełni w kolejnych swoich wypustach. Więc nóż jest świetny, świetnie pracuje i zaraz Wam to pokażę oczywiście. Pochwa również wykonana przez Pawła ze skóry. Skóra jest mega gruba, gruba i sztywna i zobaczcie, to widać nawet po tym uchu. Duże ucho z bardzo grubej skóry, wszystko jest sztywne, mocno zszyte, dobrze zabezpieczone. Na dole oczywiście jest otwór odpływowy. Także no świetna robota. Co do trzymania noża, wchodzi dosyć pewnie, dosyć dobrze trzyma. No jak ja będę z całych sił, to w końcu wypadnie oczywiście, tak, ale no jest to sytuacja raczej nietypowa, stres, test, który w codziennym użytkowaniu raczej nie ma miejsca, więc mogę powiedzieć, że trzymanie jest bardzo dobre, pochwa jest świetnej jakości. Także no naprawdę mamy do czynienia z rzemiosłem bardzo, bardzo jakościowym. Przejdźmy do Mańka. Tak się prezentuje w pochwie i powiem Wam, że gdyby nie pewne e, różnice, to byłbym absolutnie zakochany w tym nożu. Natomiast, <laughs> ale to powiem, jak przejdziemy do podsumowania, dobra? Bo wiem, że ta recenzja będzie dzisiaj trochę mniej składna niż zazwyczaj, no bo są dwa noże, no i jest trochę więcej emocji. Więc Maniek tak się prezentuje. Przepięknie wykonany nóż, właśnie taki jak lubię. Jak wspomniałem Wam w przypadku, e, przypadku dzika, co mi się w nim nie podoba, ta rękojeść, to tutaj mi się wszystko podoba na tej rękojeści. Zobaczcie, znowu mamy tutaj drewno, przekładki cieniutkie z G dziesięć, ale dzięki temu, że one są cieniutkie, one się idealnie tu komponują. Świetnie to wygląda. Jest zabezpieczone przed wilgocią podciekającą nam gdzieś tutaj podczas mycia czy używania. No mamy wreszcie tutaj porządne materiały, mosiądz, rurka również mosiężna. I tak powinien wyglądać nóż do lasu, taki klasyczny. I to mi się wizualnie i również w chwycie bardzo podoba. Nóż też świetnie leży w dłoni.
Jest wyprofilowany tak jak potrzeba. Jest tutaj garda, tak? Jest zabezpieczenie przed ześlizgnięciem się palca. Jest też choil do ostrzenia. Czy ja mówiłem o tym w przypadku dzika? Nie mówiłem, bo tutaj nie ma choila. Zobaczcie. Ale dlaczego? No bo to jest konweks. Jego się trochę inaczej ostrzy. Tutaj nie jest potrzebny choil. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale też jest fajna garda. Też jest zabezpieczenie, jest dobrze wyprofilowany. Ten nóż jest bezpieczny. Rękojeść jest oczywiście trochę śliska. No to jest drewno. Mamy pięknie wyeksponowany wzór. No nóż jest bardzo ładny. Nóż jest też duży i ciężki. O, gdzieś tu. Wydaje mi się, że wszystko jest w porządku. Powinien właśnie w tym miejscu mieć środek ciężkości i tak właśnie jest. Również duże logo i również jest to grubas, naprawdę grubas. Solidny. Szlif pełny płaski, więc oprócz tego, że i bardzo szerokie to ostrze, prawda? Więc oprócz tego, że mamy tutaj naprawdę kawał żelastwa, to jeszcze bardzo użyteczny, bo również nadaje się do krojenia. Ta pochwa jest wykonana e, chyba jeszcze lepiej <laughs> niż w przypadku dzika. E, przede wszystkim jak nóż siedzi. Jest e, bardzo dobrze tutaj uformowana ta pochwa i całkiem dobrze trzyma ten nóż. No oczywiście również jak ja będę nim trzepał, no to on wypadnie, nie? Ale naprawdę fajnie wykonana pochwa. No i co? E, jakie wrażenia? Jeszcze niech zapozują razem i spróbujmy coś podziubać. A, ale najpierw oczywiście zrobimy test przecinania kartki. Czy są te noże w ogóle ostre? Dzik kontra gazetka z Castoramy. Cieniutki papier. Hop. Hmm? O, jak ładnie. No, o. No. No pięknie, pięknie przechodzi. A teraz Maniek. Jak sobie poradzi z gazetką Castoramy? Ło! No elegancko. Lepiej czy gorzej? Nie wiem.
No i poszło. Ho, ho, ho. No problem. No jest różnica, nie wchodzi aż tak głęboko. I też pojawia się ten dźwięk, którego nie lubię. Słyszycie? Ten dźwięk takiego żelastwa. Ale oczywiście sobie radzi. Bo czemu ma sobie nie radzić? No, dziku. Od razu się czuje tą różnicę. Może też dlatego, że dzik jest trochę mniejszy i po prostu bardziej poręczny. Wygodniej się go trzyma i pewniej się operuje samym nożem. No, dzięki temu też praca jest bardziej efektywna. Ale czuć, że ten konweks, kurde, to jest jednak, to jest jednak różnica klasy. Haha, widzieliście to? Bajka. Ha. Haha. Coś pięknego. Żebym sobie tylko palucha nie obciął. Jako czopery oba noże się sprawdzają.
Okay. A jeszcze raz Maniek. No dobra, oba krzeszą, oba krzeszą. O, bardzo ładnie.
Czas na podsumowanie, ale zanim kilka słów podsumowania, to sprawdźmy jeszcze, co z gazetką Castoramy. I mamy dzika. Jest trochę brudny po tych testach z jedzeniem, oblepiony jeszcze serem camembert, camembert krajowym. Ale zobaczymy, czy, czy krawędź tnąca ma jakieś uszczerbki. Nie widzę. O, elegancko. Bez najmniejszych problemów. A co z Mańkiem? Przypominam, stal trochę gorsza, trochę tańsza. Czy są jakieś uszczerbki? Tnie. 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 Czas kończyć tę recenzję, czas kończyć ten film. E, przypominam, pierwszy film e, z nożami przesłanymi do recenzji przez samego e, twórcę. Przypominam, e, Wild Hedgehoge Knives. Bardzo fajne noże, mm, bardzo dobrze sprawują się w lesie, dosyć uniwersalne. Sprawdzą się zarówno przy przygotowywaniu opału, przy budowie obozowiska, jak i podczas przygotowywania posiłków. Jak widzieliście, bez problemu radzą sobie z różnymi składnikami na posiłek. I co mogę powiedzieć? Na pewno Maniek ze względu na wykonanie Bardziej mi się podoba, natomiast sama jego użyteczność jest dla mnie troszkę mniejsza. Nóż jest trochę zbyt duży i zbyt ciężki. Ta stal, no stary, dobry znajomy, wiadomo, wiadomo co to za stal, nic nadzwyczajnego, ale oczywiście sprawdza się, jest wytrzymała, odporna, no i tania, w miarę tania w zakupie, więc też cena samego noża nie będzie tak wysoka jak z, ze stali premium. Niestety nie wiem, jakie są ceny tych noży. Próbowałem pociągnąć Pawła za język, ale nie pisnął ani słówkiem, na ile wycenia te noże, więc po prostu nie jestem w stanie tego określić i podać Wam tej kwoty. To był Maniek. Fajny nóż, ale nie dla mnie, tak mi się wydaje. Natomiast dzik. Dzik jest moim objawieniem. Zdecydowanie. Gdyby mu tylko wymienić rękojeść, te okładki na taki jak ma Maniek, to byłby to nóż dla mnie i ja bym go chętnie brał. <laughs> To znaczy, no nie wiem, ile będzie kosztował. Nie wiem, czy mnie będzie stać, bo to może być dużo monet ze względu na użytą tutaj stal, czyli vanadis, no i też szlif, który jest trudny do wykonania i na pewno bardziej pracochłonny niż zwykły szlif płaski. Wygląd tego noża, ergonomia, to jak leży w dłoni, to jaka jest jego waga, jego wyważenie. Chwila. No. O, gdzieś tu. No mniejsza z tym. Bardzo, bardzo fajny nóż, który chętnie bym u siebie zobaczył. Może za jakiś czas, kto wie. No myślę, że jak na pierwszą recenzję mamy tutaj do czynienia z naprawdę dobrym rzemiosłem, z naprawdę dobrymi produktami, wartymi rozważenia. Jeżeli szukacie takiego noża wykonanego ręcznie do lasu w stylu takim typowym, bushcraftowym, taki, takiego buszka, jak to często um, takie noże właśnie są nazywane buszkiem, no to myślę, że warto się zainteresować um, tym twórcą, jego, jego twórczością, zapytać, zagadać, może wykona dokładnie taki sam nóż, może go lekko zmodyfikuje. Kończąc ten pierwszy odcinek tej serii, bardzo jestem zadowolony, bardzo się cieszę, że Paweł do mnie napisał. Mam nadzieję, że on również będzie zadowolony z tego filmu, aczkolwiek zaznaczam, że ja nie robię recenzji na zlecenie i żadne z, z moich stwierdzeń nie było inspirowane jakimiś ustaleniami z twórcą. Wszystko to, co powiedziałem, płynie ode mnie i jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Jeżeli coś skrytykowałem, to jest to moja opinia. Jeżeli coś pochwaliłem, to dlatego, że ja tak uważam. Nic tutaj nie było zasugerowane i myślę, że właśnie w takim kierunku będziemy szli. Więc jeżeli jeszcze raz zaapeluję, jeżeli jesteś twórcą i chcesz, to, chcesz coś podesłać do recenzji, to pamiętaj, że ja zawsze mówię to, co myślę i to, co wynika z moich doświadczeń, z moich testów, z moich prób z, z tym danym nożem.
I nie jestem jakby tutaj do wynajęcia, żeby przekazać jak, jakąś treść reklamową. Więc jeżeli Ci to pasuje, to skontaktuj się i będziemy współpracować. A póki co dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję twórcy za przesłanie noży. Noże wyczyszczę, jak tylko jestem w stanie, i pakuję, i odsyłam. A my widzimy się w kolejnej recenzji i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!